Za nami Ostrów Tumski, jesteśmy tutaj nie przez przypadek, dlatego że opowiadamy dzisiaj o wynikach badań ruchu turystycznego za rok 2024 we Wrocławiu. To był dobry rok, lepszy niż rok 2023. Liczba turystów, którzy odwiedzili Wrocław w minionym roku, to 6,6 miliona osób, to o 600 tysięcy więcej niż w roku 2023, co przekłada się wymiernie także na wpływy do budżetu miasta, bo mówimy o estymacji rzędu 450 milionów, które w formie podatków i opłat ponoszonych przez turystów wpłynęły do budżetu miasta w minionym roku.
Do Wrocławia przyciąga przede wszystkim jego wyjątkowy charakter, taki charakter europejski, otwarty, wielokulturowy, różnorodny. Mamy bardzo szeroką paletę atrakcji, nie jedno, ale wiele. Do Wrocławia przyciąga na pewno rynek, na pewno przyciąga Ostrów Tumski, który jest przepiękny, ale przyciągają przede wszystkim zoo z Afrykarium, Panorama Racławicka, Hydropolis, także platforma widokowa w Sky Towerze, z której można obejrzeć cały Wrocław, a także Kolejkowo.
Wzrost ruchu turystycznego i opinia turystów o Wrocławiu mówią właśnie o tym, że jest to miasto warte odwiedzenia i sami ci, którzy Wrocław odwiedzili, zachęcają do tego swoich znajomych i przyjaciół.